Witam Was wszystkich serdecznie, ja jestem oczywiście Verbel, a to będzie drugi zapowiedziany dzisiaj film. To będzie taki raczej, myślę, że krótki film, po prostu z podsumowania eventu, co o nim sądzę, co udało mi się zebrać i wymienianie oczywiście nagród. Chociaż bardziej ten film traktuję jako taką zapowiedź większej ilości summonów. Także przechodząc do rzeczy, <clears throat> zebrałem w trakcie eventu tysiąc czterysta piętnaście skrzyń. Od razu mówię, że nie starałem się jakoś szczególnie, nie robiłem tego triku zazwyczaj, że wybijałem ludzi z miejsc pięć czy dziesięć sekund przed właśnie tymi progami, tymi trzema progami naliczania najwyższej pozycji na rankingu, <clears throat> tylko po prostu utrzymywałem się tam między diamentem wysokim, czasem mistrzem. Po prostu zrobiłem ten event na luzie, tyle skrzynek udało mi się zebrać, oczywiście zaraz je otworzę, czyli tysiąc czterysta piętnaście skrzynek, <clears throat> czyli powinienem dostać tak około cztery tysiące dwieście, ponad cztery tysiące dwieście tej waluty, bo nie sądzę, żebym dostał wiele pięćdziesiątek, także po prostu sobie wszystkie otwieramy i dostałem pięć tysięcy trzysta. Oczywiście, tak jak zapowiedziałem, wszystko chciałem wymienić na zwoje, żeby zrobić dla was duży opening, ponieważ wiem, że to lubicie, wiem, że openingi to jest najbardziej emocjonująca rzecz w tej grze, powiedzmy. <clears throat> Także jak widać, event już się praktycznie zakończył, no zostały dwie godziny do tej drugiej w nocy, jeżeli się nie mylę. Aczkolwiek no już to znaczy koniec, nie dostaniemy już jutro żadnych nagród. Mamy jeszcze dwa dni na wymianę. Czyli za pięć tysięcy trzysta mógłbym wymienić co prawda jakiegoś bohatera plus zwoje. No Atali i Eziza nie za bardzo potrzebuję. Musiałbym mieć ich wiele, wiele kopii. Keltura nie posiadam żadnego chyba, albo jednego. Ferael, Kas, Eiron. No żaden z tych bohaterów nie jest moim, że tak powiem, głównym. Także mógłbym sobie wymienić, tylko że to by mi nic nie dało, ponieważ miałby małą wzniosłość, że tak powiem. Także myślę, że powiedzmy, że wymienię na początek sobie od razu zwoje frakcyjne. Zobaczymy, ile zostanie. cztery tysiące, powiedzmy. Czyli mogę jeszcze albo wymienić trzydzieści zwojów zwykłych i dziesięć frakcyjnych, albo na przykład dwadzieścia frakcyjnych oraz dziesięć zwykłych, jeżeli się nie mylę. A raczej się nie mylę. Także wybór jest dosyć trudny, ale myślę, że pójdę w zwoje, ponieważ będzie więcej tego. A ja chciałem, tak jak powiedziałem, chcę zrobić duży opening, największy do tej pory i Tak, i tak jak mówiłem, czterdzieści zwojów, czyli wymieniłem pięćdziesiąt zwojów na całym evencie. Za chwilę będzie podsumowanie. No na resztę nie mam co, więc wymienię sobie po prostu te diamenty. Będzie ich siedemset trzydzieści cztery, czyli powinno mi to trochę zwiększyć. Tutaj chyba nic nie mam do otworzenia. Także podsumowując event, według mnie sam event był bardzo nierówny przede wszystkim, bo wiadomo, że żeby w ogóle uczestniczyć w tym evencie aktywnie, musieliśmy mieć ukończone, ukończony odcinek na kampanii dziewięć dwadzieścia. Jeżeli tego nie mieliśmy, to podejrzewam, tak jak na serwerze testowym, tutaj możecie mi potwierdzić, dostawaliście chyba sto skrzynek dziennie, czyli przez osiem dni osiemset skrzynek, czyli taka średnia to jest ile? dwa tysiące czterysta, tak? Najmniejsza ilość, jaką mogliście dostać. Jeżeli ktoś miał pecha, to nawet prawdopodobnie nie dostał tych trzy tysiące na wymianę gwarantowanego bohatera, czyli bardzo słabo. Jeżeli jednak mieliście, byliście już wyżej niż ten odcinek dziewięć dwadzieścia, mogliście brać czynny udział w evencie, to event uważam za jeden z najlepszych, ponieważ na żadnym evencie chyba nie udało mi się wymienić pięćdziesięciu zwojów. Zazwyczaj było to po prostu ledwo dozbierane na bohatera, resztę na jakieś tam diamenty, ewentualnie bohater plus dziesięć zwojów. Tutaj wymieniłem pięćdziesiąt zwojów, z czego dwadzieścia frakcyjnych, czyli bardzo fajnie. Także event uważam dla tych słabszych, nowych graczy za bardzo niesprawiedliwy, ale dla graczy, którzy grają już jakiś czas, którzy mogli powiedzmy pozwolić sobie na pozycję diamentu czy nawet mistrza, <clears throat> event za jeden z lepszych, aczkolwiek mało interesujący pod względem samej rozgrywki, no bo była to oczywiście walka na arenie. No nie wiem, czy próbowali zachęcić nas do tego turnieju pretendentów, bo przyznam się szczerze, że tak na co dzień w ogóle tego turnieju nie robię. Także to by było chyba na tyle. Miała to być zapowiedź summonów, także mogę od razu wam taki mały, taką mały urąbek tajemnicy pokazać, ile tych zwojów i summonów obecnie posiadam. <clears throat> Także jeżeli chodzi o diamenty, to chyba na obecną chwilę pięćdziesiąt, jeżeli się nie mylę. Tak, pięćdziesiąt summonów za diamenty. Jeżeli chodzi o zwoje, no liczę równe liczby, czyli dziesięć, dwadzieścia i tak dalej, czyli osiemdziesiąt, to już mamy sto trzydzieści, dwadzieścia za serduszka, to jest sto pięćdziesiąt. Prawdopodobnie uda mi się dozbierać jeszcze jeden za diamenty, czyli będzie sto sześćdziesiąt. I to chyba tyle, chyba że ruszę jeszcze jakieś wierzchołki czasu. Także będzie to największy zdecydowanie opening na tym kanale przez raczej długi czas. Wiem, że już to mówiłem parę razy, że ma być największy, ale nie spodziewałem się, że będzie event tego typu, że ben event, przepraszam, tego typu, że będę mógł sobie wymienić tyle zwojów. Także No tak jak mówię, będzie to największy opening, który odbędzie się, jeżeli się nie mylę, dzisiaj jest piątek, kiedy to wrzucam, także będzie albo w sobotę, albo w niedzielę. Jeszcze sobie zobaczę tylko, jeżeli chodzi o zwoje frakcyjne, jaka jest rotacja. Także dzisiaj, czyli nagrywam to jeszcze w czwartek, są świetliści, później będą zwierzoludzie w piątek, w sobotę będą leśne istoty, więc prawdopodobnie, tak jak mówię, w sobotę lub niedzielę, prawdopodobnie w sobotę, bo myślę, że pójdę w tych leśnych ludzi, żeby w końcu zrobić Lysę i Nemorę na mityczny plus, a przy odrobinie szczęścia być może na wzniosłe. Także to by było na tyle. Jutro możecie spodziewać się największego filmu, jeszcze raz powtarzam, z summonów. Będzie ich sto pięćdziesiąt lub sto sześćdziesiąt, być może więcej, jeżeli uda mi się ruszyć wierzchołki czasu, jeżeli jakimś cudem uda mi się w ogóle ruszyć kampanię. Także to by było na tyle. Możecie oczywiście mówić w komentarzach, co wy sądzicie o tym evencie, czy był dla was fajny, ciekawy, czy raczej taki bardziej pay to win, bo pay to win był swoją drogą. No i tyle. Ja wam dziękuję oczywiście za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych moich filmach i poradnikach za A F K Arena.